Codziennie gramy sobie na Palionowie, rozwiązując różnego rodzaju problemy, ale w dzisiejszym pięknym dniu, w którym założyłem sobie aparat, yy, postanowiłem zagrać, yy, no też po części przez brak czasu, przez to, że zakładałem aparat, postanowiłem dzisiaj zagrać z, z zarąbistą ekipą Jagieł, z, ja, z, z Jagiełem, z, nieważne, z, z, z kolegą Mateuszem Jagiełem, yy, nieważne! I z Wojtinim. Oczywiście do chłopaków macie y, linki y, w opisie, tam możecie wbić do nich na kanały, oni też prawda, zaczynają sobie swoją y, przygodę z YouTube'em, a ja jestem oczywiście na serwerze K Coxcraft. Tu macie I P, bardzo serdecznie zapraszam, możecie wbić i tutaj ze mną pograć. Od stycznia lecimy tutaj z live'ami i będziecie, będziecie mogli sobie tutaj ze mną zagrać, już jakiś czas temu był live, ale dobra, nieważne, intro. Halo, halo, koledzy sympatyczni, witam wszystkich bardzo serdecznie, jesteście?
Halo, halo, witam, witam.
Halo!
<laughs> Witam, witam. Dobra, T N T Run, uwaga, zasady są, zasady są proste.
Ej.
Zamykacie oczy i biegacie, dobra?
Dokładnie.
<laughs> Dokładnie. Dobra, w ogóle nie przemyśleliście tego, co powiedziałem.
Dobra, ogień, ogień.
Dobra, ten kto wygra, ten jest dzik ogólnie. Ja jestem w T N T Runa ogólnie mega słaby. Wydaje mi się, że yy, wy również. O kurde, ktoś tu spadł koło mnie w tym momencie.
Ja też spokojnie.
O nie! Nie, dobra, spadłem
Ja.
O, pan Szczypson poleciał na dół na moich oczach,
double jump i za... No, normalnie,
Ja też, ja też.
aj, aj, aj.
normalnie <laughs> to mi się nigdy nie udaje. Os, os... Ja powiem wam szczerze, że na tym serwerze tą gierkę, co zagraliśmy
Nie.
Ale tamta.
przed nagraniami, to była pierwsza i jedyna gra, którą wygrałem, wow, na tym serwerze.
O. O, jaka lagi są!
Ale cofka była, no ale na tej mapie ja słyszałem właśnie, że są...
Ogólnie właśnie dostałem cofkę i spadłem, co za niefart.
Ale ta, ta mapa jest, ja tak samo, ale ta mapa jest gorsza niż tamta.
O, najgorzej.
Tamta była lepsza.
Ta, no bo to się losowo one dobierają, ale są tu
Wiem, ale
O, panie Szczypson, rywalizujemy ze sobą, widzę.
lepsze, gorsze mapy. A ty jesteś tutaj na tym... O kurde, widzę cię. Czekaj, to ty masz skina?
Tak, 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 tak.
O kurde, no niesamowite. Pierwszy, pierwszy spo... O nie! Dobra!
<laughs>
Porobiłeś mnie. Najgorzej. A ty też spadłeś, czy nie?
Nie!
Tak.
Kurczę, za...
O, spadłem!
Dobra, dobra, dobra. <laughs> To trudno. A jak mi jest niewygodnie mówić z tym aparatem, to jest... O nie! Znowu spadłem, bo mnie wystraszył chłop.
<laughs> Kur...
Nie... <laughs> Ten tu prawie przeklina. Dobra. E, o kurde, to są diamenty.
Spadłem dwa piętra, spadłem dwa piętra.
O, jest jeszcze jedno piętro niżej? Nie, dobra, to niżej to już jest, kurczę, przepaść.
Nie, to jest ostatnie.
Ja panowie, ja panowie jestem dalej.
Dobra.
Co za człowiek.
Jesteś na górze? O kurczę, ktoś na moich oczach spadł, przykro mi. Dobra, pozostało żywych graczy czterech.
Dobra, jest naprawdę ciężko.
Ło!
Żywi gracze czterej i tutaj widzę Jagieł daje, <laughs> daje radę jakoś, ale idę ci pokrzyżować twoje plany.
Oj, oj, oj.
O, tutaj, prawda, zabrać ci kilka bloków.
Nie, nie, spadłem.
O, no, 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 zostaw mnie!
Nie.
<laughs>
Najgorzej.
No, no, mm, o, spadłeś już całkowicie.
Gdzie tu
O nie! <laughs> Spadłem! No nie, czy, czy to, czy, czy Jagieł wygra tą rozgrywkę?
Gdzie, gdzie to jest pan? O,
Czy to jest, czy to jest...
Nie, nie może, nie może.
No on jest na samym dole, kurde, tamten chłop jest trochę wyżej od niego. I nie wierzę!
O, wygrałem.
Nie wierzę!
Wygrał.
Nie wierzę, jaki wygrał grę w Minecraft! No coś niesamowitego.
Nie.
<laughs> Dobra, klikam zagraj ponownie, lecimy kolejnego T N T Runa. O nie, znowu ta sama mapa, ale to jest jakaś szczęśliwa mapa dla ciebie, Jagieł, więc to...
Ogień.
No tak.
No, ewidentnie.
Musisz udowodnić, że to nie był przypadek. Wygraj drugi raz. <laughs> Ja na, naprawdę czuję się tak tragicznie z tym aparatem.
Ło.
Nie potrafię w ogóle mówić. Czuję się, czuję, to jest trochę takie uczucie, jak, jak, nie wiem, na pewno ktoś tak miał, że jak mieliście gumę do żucia i nią się po prostu bawili się tak w ryju, że się sobie turlali ją i takie tam, nie?
Dobra.
To, to, kurczę, już spadłem.
Ja tak samo robię.
To, to wciskaliście sobie ją tak w podwargę?
Tak, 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 no miałem.
Tak, oczywiście.
No, no to to jest takie uczucie, jakbyście sobie tak wcisnęli yy, tą gumę pod wargę i, i jej nie wyciągali.
W sumie ja miałem aparat, także wiesz. <laughs>
No ty wiesz, ty wiesz, no ta, ale... O kurczę, jo, prawie spadłem.
Ja, ja cię kręcę, no nie mogę.
Ale mówię to Wojtkowi, który nie wie.
O, Houston, mamy problem.
Jestem
<laughs>
Na samej górze jestem całkowicie sam, ale daję radę.
na dole już.
Co? No to to jest jakaś ewidentnie szczęśliwa mapa dla ciebie, Jagieł. To jest chyba, no, to nie ma to
O.
Jakieś dziwne takie przy, przylagowania czasami.
tamto. No, kurczę.
No właśnie też mam lekkie ścinki, ale to chyba przez serwer, nie.
Tak. Nie wiem, nie wiem.
O, no nie, spadłem, spadłem.
Łuk! O, dobra.
<laughs> O, Wojtek,
O,
Padłem se.
Wojtek, Wojtek, tu mi zachodzi.
Szybko.
No nie rób! Wojtek, przez ciebie spadłem.
Trudno, po co mnie goniłeś, chamie?
No, nie goniłem cię, właśnie chciałem odbić od ciebie, a ty mi zabiegłeś drogę.
A tak, chciałeś odbić, a to już wiem, jak ty chciałeś odbić.
No jasne, że chciałem. No dobra, ale i tak co z sobą wygram.
Tak samo jak z wełną.
<laughs> Jak z wełną. No, ale to było poza nagraniami. Co się stało?
O, o, problemy Najmana.
Problemy, co? Ta? Spadasz? To jest czasem zdradzieckie takie bycie na samej górze.
Nie, nie, nie.
Tam jest mało bloków, później spadasz kilka pięter na dół.
Nie, nie mogę.
No nie, Wojtini chyba wypadł poza świat, co?
A, ja
Nie można biegać slalomem, panowie, to jest rada.
No. Ale wiecie dlaczego? Bo wy nie macie wpisanego kodu.
<unintelligible>
Kodu twórcy nie macie wpisanego tutaj, prawda, w Minecraft.
A, mam, wpisałem,
Masz?
Siema Szczypson, witam
wpisałem. Tak.
No, nie, nie może być, nie może, o nie, nie, nie.
ponownie.
Podłoga, Wojciech, podłoga kropka koxcraft kropka p l.
Ta, nie ma takiego kodu, cwaniaku. Tylko szczypson kropka podłoga, znaczy szczypson kropka
Spadł.
Nie!
coxcraft kropka p l.
Spadł, spadł.
Ta?
A nie, nie, tak, tak.
Panie Szczypson, panie Szczypson, mamy walkę pomiędzy sobą, tak mi się wydaje.
Tak, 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 pomiędzy sobą, dobra.
Nie! <laughs>
Pan Jaglak wygrywa znowu.
O, niestety.
Udowodnił po raz drugi, że wygrał ze mną, bo ja musiałem użyć double jumpa, bo byłem w takiej dupie.
Nie, ale
No nie.
Ja właśnie też, i, ale użyłem go bardzo dobrze.
A zapomniałem o double jumpach.
No, no, trochę mnie ten double jump teraz trochę...
Dobra, trzecia runda, trzecia runda, czy będzie kolejna szczęśliwa?
Trzecia runda, tak.
Jak, jak po raz kolejny się trafi ten sam, ta sama mapa, to przecież... O, dobra,
Nie, nie, nie.
No, to jest ta, to jest ta, co ty wygrałeś.
ale mapa teraz.
Teraz bardzo duża, ta będzie długo trwała.
No, ta będzie długo, ale ta jest fajna nawet. Jest taka jedna mapa i to jest jedyna mapa tylko i wyłącznie na serwerze Coxcraft. <laughs> I, ale to jest, to, to jest prawda akurat, nigdzie jej nie widziałem, w której macie schody. I to, że jesteście na dole, wcale nie oznacza, że nie możecie wrócić na samą górę.
Jak to schody? Gdzie one są?
No schody, schody, no nie na tej, to nie jest ta mapa, ale jest taka mapa, że normalnie masz schody, przez to jak spadniesz niżej, to możesz po tych schodach z powrotem wspiąć się na górę.
Ale, ale normalnie...
Oczywiście schody też są zrobione z tego piasku i gravelu, więc one też się
Ale sztos.
A, no,
roz zapadają, nie? Ale, ale możesz wrócić z powrotem, to jest mega spoko i fajnie jakby się ta mapa trafiła, bo to jest akurat...
Ja nie wiem, jak ci ludzie umierają na początku, tak szczerze.
Myślę, że to są, myślę, że to są po prostu e, tacy mm, tak zwane boty.
Ja też nie wiem, tak. Miki.
<laughs> Nie no, tu nie ma botów, to, to po prostu są ludzie, którzy grają jak boty. Nie! Jestem na samym dole, czajcie?
O, no właśnie mamy bota.
Eee, też się Szczypson okazał botem.
O, właśnie mamy bota.
Haha, dobra, dobra, okej. Okej, dobra, taki jesteś, zobaczymy, kto tu wygra. Jeszcze, jeszcze porobię to. Jeszcze to porobię.
Jo, ale odbiłem teraz. Nie. Masakra to jest.
No ja sobie spadłem już na drugie piętro, jest fajnie.
Ja też, ja też jestem.
O, chodź na trzecie, chodź na trzecie, bo już tu czekam na ciebie.
<laughs>
Panie Mateuszu.
<laughs> O! Kto mi to... A nie, myślałem, że to...
O.
<laughs> Widziałem to, co ktoś tutaj wyczynił. Co za geniusz.
U.
Dobra, no póki co... Ile jeszcze zostało osób? Raz, dwa, trzy, cztery... O kurczę! Dziura była pode mną, a ja patrzę na taba.
Ale jak ktoś jest dobry w parkurach, to w T N T Runie też sobie poradzi.
Kurczę bele, tym razem się nie udało.
Raczej tak. Ajajaj, no to nie ta mapa, to nie ta mapa. Ta jest zdradziecka, ale...
A chłopaki, ja jeszcze jestem tutaj.
Nie ma akademii taktycznej do tej mapy, niestety.
Ja, mi... <laughs> Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, ale ja tutaj, ja to, ja to wygram, obiecuję.
Dobra, jak sobie...
Obiecuję.
O, kolega poleciał. Szczypson jest sam na samym
Zróbmy tak.
Nie, nie, nie.
dole. Oj, Wojtek jak poleciał między dwa klocuszki idealnie.
Nie, no nie mogę.
Żywi gracze
Dwu, dwójka graczy,
Ja.
dwóch, żywi gracze dwóch.
Szczypson.
Gdzie on jest?
Dobra.
Gościu dostał laga, nie? Albo nie, cofka była. Oj.
Cofka mogła być, no. Jest gościu, jest na, on jest na drugim poziomie.
Dobrze, tutaj Se-, Sebo zero dwa pięć dwa.
On jest na drugim poziomie.
Nie no, na przedostatnim jest. A no też to faktycznie drugim, no.
No to jest drugi.
O! Nie, cofkę miałem!
No dobra. O, i spadli.
Też.
Oj, aj, aj.
Cofkę miałem!
Dobra, ale byłem trzeci, byłem trzeci, już.
No nie, ale ta cofka mnie zdradziła. Halo! Dlaczego tu takie cofki?
Ajajaj.
Dobra, zagraj ponownie, lecimy kolejną kol- kolejkę. Mam nadzieję, że w końcu nam się trafi ta...
Ogień, ogień.
To jest ta, to jest ta mapa, to jest ta mapa ze schodami.
O, to jest moja mapa. Ale sztos.
No, jest totalnie pokręcona, więc tutaj da się wrócić sporo to na samą górę, tylko na samej górze, jak widzicie, dużo bloków nie ma.
Dobra, wygrywam ją.
Więc sama góra wcale nie jest najlepsza.
No.
Dobra, ja lecę na sam dół od razu, nie?
<laughs> Żebyś sobie mógł biec z powrotem?
Tak, tak, dokładnie.
<laughs> Ten, co spadnie na sam
Tak,
Nie, bo on nie chce, żeby było tak
dół.
ta, taka jest moja taktyka.
łatwo.
Dobra, dobra. No nie ukrywam, że wrócić nie jest tak łatwo.
Ja. Ale tu jest już mało tych bloków.
No, góra, góra, góra bardzo szybko znika.
Tu za dużo osób.
Tu ogólnie mam wrażenie, że przez to, że nie widać, gdzie są jakie poziomy, to bardzo szybko znikają te bloki.
Też mi się tak powie.
Tak, plus jeden. Dobra, ja jeszcze
Bo cała góra zaraz zniknie przez to, że ludzie będą wracać schodami, nie? O.
Dobra, ja już właśnie wchodzę schodami, nie? Jestem znowu z powrotem na górze.
No ja właśnie, ja właśnie, ja właśnie spadłem i też lecę właśnie schodami. I tu Wojtek mi naprzeciw wybiegł.
Tak. Tak było.
Nie wiem, czy to jest takie dobre, żeby wchodzić tu z powrotem.
Nie, spadłem. Gdzie są
Wiesz
Panie Szczypson, widzę, że już
schody?
co, myślę, że, myślę, że, mm,
doszedłeś.
A, tak to jest zrobione, dobra, widzę.
znaczy ja jestem na górze, jestem, wróciłem na górę. Wydaje mi się, że to nie jest głupi pomysł wracać, ale...
Nie, no chłopi.
Ja, ale się sam porobiłem teraz, co za debil ze mnie, nie mogę. Chciałem się wrócić.
O nie, o nie, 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 dobra.
Dobra, Jaglak, Jaglak.
Ja sobie radzę fenomenalnie jak na razie.
Ja, ja, ja spadłem już troszkę, ale no to jest ta mapa, w której to, że spadasz, wcale nie oznacza, że przegrywasz, bo tu jest bardzo szybki powrót.
Zapomniałem o tym tym.
Zostało czternastu graczy.
O czym?
Double
Emocje
O, o
jump.
sięgają zenitu.
double jumpie, no. czternaście ludzi to jest jeszcze masa ludzi. O nie, znowu spadłem.
Dobra, trzynaście panowie, trzynaście. Dobra, zobaczymy.
Ja też, kurczę, bele.
No ale to zaraz wrac- wracam z powrotem do rozgrywki.
<laughs>
To jest tak najgorzej, że przez to, że są te schody, to o nie, znowu
Ja właśnie wracam spod.
Oj, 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 oj.
spadłem. Widziałeś? Ale to nie zadziałał mi sprint po prostu, no, to był pech.
Tak.
To był pech, no niestety, no ale to jakoś trzeba ugrać. Tu, tu. Ja to czasami mam wrażenie, że tak na farcie doskakuję do tych bloków.
Uff, ale miałem właśnie kryzysowy moment.
No.
Dobra, wracam z powrotem.
Nie no, ja nie mam jak tam wskoczyć już wyżej.
O, pan Jaglak tutaj, z prawej strony.
Ktoś odciął w ogóle drogę mi.
Nie! Widziałeś to?
Tak. Zablokował cię ten. Oj, oj, jest na samym dole.
No ale to, to, to jest ta mapa, na której to nie ma za bardzo większego znaczenia, że jestem na samym dole.
Tak, nie ma znaczenia, ale tu już jest mało klocków.
<laughs> To wcale nie tak, że się pocieszam właśnie tym.
Dobra, jeśli ktoś, jeśli ktoś mnie widzi, to naprawdę...
Oj, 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 oj.
Spokojnie, problemy lekkie.
Ale centralnie miałeś na jedną, ten, na jedną kratkę.
Ale wiesz co, te, autentycznie chyba trochę lepiej jest zostać tu już na dole.
Kurczę, ja nie mam go jumpów. Nie, nie, znaczy double jumpów. Kurczę, spadłem.
Widziałem, widziałem jak na moich oczach spadłeś.
Tak, widziałem. Dobra, jest jeden gracz, zaraz ci powiem, gdzie on jest.
To jest trochę unlucky teraz, co się stało.
On jest na samej górze.
Ta? To jest jakiś tryhardzik.
Tak. Sen.
Ty, bez kitu, chłopcy po jednym klocuszku skacze.
Tak, skacze sobie tak, bez, a teraz ze sprintem, ale tak to bez sprintu.
Dobra, no ja tam idę do niego, pokrzyżować mu lekko plany.
O, spadł, właśnie spadł.
O, spadł, spadł, spadł. Dobra, spokojnie, spokojnie, Szczypson. Ja, on już spada. O, widzicie się, widzicie się, powinniście się widzieć. Kurde, ale chłop nie jest taki zachłanny w tym skakaniu, on tak sobie po jednej krateczce.
Ło, ale ja wracam z powrotem na górę, już jestem wyżej od niego.
Oj, to cię możesz zgubić też. No bo tu jest tyle dziur.
On już nie ma jak wrócić tutaj na górę. Sam w tym momencie utknąłem, nie miałem jak odwrotnik, spadłem.
No.
Nie wiem, czy ci się opłaca iść tak na górę, bo tam nie ma
No.
Nie, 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 ja już tu, ja już tu wykorzystuję bloki tylko, wiesz?
żadnego klocku.
Oj, spadł, wygrałeś.
Ha!
Jest pierwsze zwycięstwo.
Moja mapa, jakie no pierwsze na nagraniu, no ale oczywiście.
Drugie.
Jak na, no to jest, kurczę, ale to jest klasa sama w sobie po prostu.
Przed nagraniem też.
Jak masz partnera, to masz plus dziesięć do skilla po prostu, taka wygląda, tak wygląda <laughs> sytuacja tutaj.
Kurde, ajajaj.
Dobra, ja bym jeszcze ostatnią, ostatnią grę zagrał, bo mi się naprawdę mega dobrze
Dobra, możemy, możemy.
Dokładnie.
gra te T N T runsy, więc są
Mi też bardzo fajnie się gra.
Fajnie się to gra, no.
Co to za mapa?
ba- bardzo sympatyczne.
O, jeszcze takiej mapki nie było, bardzo fajnie.
O, ta, też nie, był, nie graliśmy jej, ale tu niestety nie ma tego powrotu. A ja lubię te schody nawet, mi się, tamta mapa mi się naprawdę mega, mega podoba.
Fajne.
Jest mega dobra. No, ale tu jest mnóstwo jeszcze innych trybów, więc, więc, więc koniecznie subskrybujcie, ponieważ tu będzie z tego serwera mnóstwo odcinków jeszcze. Ponieważ jest tutaj tryb Among Us, więc też warto wbić.
O, już spadł.
A jeszcze, jeszcze o to, to trzeba powiedzieć, uwaga, słuchajcie. Sytuacja wygląda tak, jest tutaj coś takiego jak kod twórcy, jest tutaj też również mój kod, nie? To jest, to jest kod Szczypson po prostu, no raczej to nie jest trudne do zgadnięcia. I sytuacja wygląda tak, Że, że, że używając tego kodu i kupowania sobie na przykład V I P a, który kosztuje na tym serwerze jedyne osiem złotych, za które możecie sobie zagrać w tryb Among Us, który jest tylko i wyłącznie dostępny dla V I P ów.
Trochę ciemno.
Więc myślę, że warto. O, spadłem sobie właśnie piętro niżej.
Kozak.
No nieważne, ale...
Właśnie cię chyba zrzuciłem, Filipie.
Ale no troszkę tak, troszkę tak.
Mnie Filip teraz rzucił.
Ale, ale, ale myślę, że warto, więc zapraszam bardzo serdecznie, prawda, yy, na serwer. Tu można mnie często spotkać nawet, bo sobie gram w sumie po...
Dobra, zostałem na samej górze sam.
O nie! Bo jestem na tym samym poziomie co Wojtek. Ja też zapominam o tych, o tych double jumpach często. Kurczę, to jest straszne. Straszne to jest.
A mi się klocuszki już kończą na samej górze, nie!
<laughs> No, na samej górze nie ma ich wiele, to prawda.
No i spadłem.
Ale ja już...
Tu też już ich za wiele nie ma.
No, one na tej mapie bardzo szybko znikają. To jest... Zaraz nie ma po czym skakać.
Nie, spadłem.
Tu se trzeba bardzo oszczędzać. Ale na live'ach mi nie szło, bo czytałem czat. O nie, a teraz mi nie idzie, bo go nie, i tak nie czytam.
Spadłem.
Widziałeś to?
Nie, ale ja też spadłem. Gdzie jest pan Jagielski?
Masakra, jestem na samym dole.
No spadłem. O, tu jest, ty, wysoko jest.
Ta? To może to jest też jego mapa. <laughs> No i ewidentnie ze schodami, no, ale on jest fanem takich właśnie tutaj.
No. <clears throat> Hmm, kurde.
Kurczę, trochę ciemno jest i mało widzę.
Albo wy graliście pół życia w tego Minecrafta.
<laughs> Nieprawda.
Prawda.
Wow, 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 co ja tu wyczyniłem w tym momencie? Ja pierdzielę.
Ja nie grałem w nic.
Dobra, ja już jestem...
Nie, co zrobiłem?
Oj, oj, oj.
Najgorzej, żywi gracze dwa, dobra, kibicuję.
A, jest, tak jest, zwycięstwo!
Jest, no, ewidentnie jego mapa, ewidentnie jego mapa, ewidentnie, dobra.
Trzeci, trzeci raz.
Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie więcej odcinków tego typu, koniecznie łapka w górę, widzimy się w następnym odcinku yy, u mnie już jutro yy, o godzinie dziesiątej rano, o czternastej na Szczypson Plusie i o dziewiętnastej dziewiętnaście tradycyjnie wieczorem tutaj na kanale
Ja również.
Wiemy.
Szczypson. Trzymajcie się, na razie, pa pa!